Hej siemanko, z tej strony Kondi, a to już jest dziewięćdziesiąty ósmy odcinek serii Zagrajmy Farminga. Otóż to w ostatnim odcinku zbieraliśmy sobie ładnie ziemniaki. Opowiem wam jeszcze w sumie <clears throat> trochę śmieszną historię, ponieważ taki, nie jest to żaden suchar, tylko tak na zaczęcie właśnie tego odcinka. Powiem wam, że przyszedłem sobie dzisiaj tak ze szkoły, sobie myślę, muszę nagrać odcinek dla was z farminga. I jak sobie patrzę, patrzę na mój kanał, bo który jest to odcinek i chciałem się właśnie tak zastanowić, yy, że który odcinek mam powiedzieć. No i teraz dzisiaj dziewięćdziesiąty ósmy i tak się patrzę, zastanawiam, to gdzie dziewięćdziesiąty siódmy odcinek. Później patrzę, nagrywki, moje filmiki i się okazało, że już nagrałem dziewięćdziesiąty siódmy odcinek. dziewięćdziesiąty siódmy odcinek otóż był ze z, y, zbierania ziemniaków. A no, ze zbierania ziemniaków był, bo to był ostatni odcinek. I właśnie teraz tak sobie mi przypomniało, że po prostu miałem jeden odcinek na zapas, więc tego, ten odcinek będzie po prostu ten dzień, który nagrywam, to będzie odcinek już na zapas, więc jest super, jestem happy i w ogóle. Dobra. I w ostatnim odcinku właśnie sobie zbieraliśmy tutaj yy, ziemniaki. <clears throat> Moje pole wymaga wapna, tu właśnie widzę, że wymaga wapna. Mm, I tak. Możecie również zauważyć, że tu jest trzydzieści siedem procent, czyli yy, dokończ, powinien dokończyć właśnie ten mój pracownik to, zrobi, to zrobić. No i powinno już być koniec tego pola tutaj i tego zbierania ziemniaków, co, z czego będę bardzo szczęśliwy. Ale tak jak właśnie wam wspominałem, tą przyczepkę sobie tutaj odstawię. Yy, nie widzicie w ogóle, ile ja mam kasy. Na koncie mam prawie milion, co jest dużą kwotą i, i naprawdę fajnie, że tyle mam pieniędzy. Yy, I teraz właśnie tak muszę wam przypomnieć, żebyście zostawili lajka, dzwoneczek, subskrypcję, ponieważ trochę, trochę zasięgi spadły i w ogóle trochę gorzej jest. Ale mam nadzieję, że się uda to polepszyć. Ja nie przestaję nagrywać odcinków, wierzę, że mi się uda wbić tysiąc. Tysiąc to właśnie bardzo chciałbym wbić. Więc zobaczymy, jak to w ogóle będzie. Może jakieś zacznę streamy nagrywać lub coś, ale jest na razie gorąco, więc to może być różnie. Znaczy, teraz trochę się zrobiła lepsza pogoda, znaczy trochę się yy, przymrozek zrobił, ale i tak wolę, że jak jest zimno niż gorąco. Dobra. A ładnie mi do oka wpadło. I teraz tak, yy, na pewno w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, jak używać yy, pługa, pług, pługa. Nie wiem, jak się w ogóle odmienia, czekajcie, bo ja wam tu powiem, jak to się odmienia, bo jestem trochę zszokowany. E... Pługa się odmienia, lol, co jest naprawdę dziwne. Kupiłem sobie naszego pługa tutaj. Dopełniacz, no pługa, to jest dziwna rzecz, że tak się mówi, a nie pług po prostu. Kupiłem sobie naszego pługa, jest tutaj otóż i <clears throat> pewnie zastanawiacie się, jaki, jakiego sobie kupię. I teraz jest pytanie, czy bierzemy tego, czy bierzemy tego?
Hmm. To jestem właśnie, zastanawiam się. Tylko ten jest naprawdę już musi być duża, to jest maszyneria, bo to jest... To jest po prostu pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, a ten mój traktor bodajże, on ma chyba tylko czterysta koni, co też jest ma, on ma trzysta koni, dwieście piętnaście i ten ma czterysta czterdzieści pięć. No, czyli ten będzie miał ciężko u-, uciągnąć w ogóle, w sensie mój nawet największy traktor będzie miał bardzo ciężko, żeby uciągnąć tego tutaj, y, największego pługa, więc kupiłem sobie tego, ten jest trochę mniejszy, ale wydaje mi się, że nadal będzie git, więc kup. Sprawdzimy, jak on będzie w ogóle działał, bo jak wiecie, dzięki pługom można tworzyć właśnie nowe pola, co też jest rzeczą, którą, którą, którą się dowiedziałem w późnym etapie gry, że możemy po prostu sami sobie stworzyć pole, więc to właśnie chciałbym wam pokazać, że wy też możecie sobie własne pole stworzyć i nie musicie tam się zastanawiać, że, że po, po prostu zepsuliście pole lub coś z nim zrobiliście. Dobra, więc jedzie-, jedziemy sobie... Ej, jak ty skręcasz? Boziu. Idziemy sobie właśnie na moje pole. Sprawdzimy, jak to będzie tutaj. Trochę ciężko idzie z tym pługiem, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. I teraz tak, w ogóle jest euro, co też, też jest mega... Co jest grane? Teraz nim za, za, w sensie nie można nim za szybko skręcać, to jest dziwne. No i tak jak właśnie wspominałem, jest euro. To właśnie jest taki fajny czas tego euro. I w ogóle dzisiaj jak to nagrywam, to Polska gra, więc mam nadzieję, że oni to wygrają. Bo jak wiecie, to jakoś zbytnio im dobrze nie idzie, ale właśnie jest coraz lepiej, tak mi się wydaje. No jedź! Nie ma co narzekać. Bo jest to jednak polska reprezentacja. Dobra, wydaje mi się, że tędy sobie pojedziemy. Żeby tutaj jakoś bardzo tego... Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. I teraz wam pokażę, na czym to polega. Znaczy, ja tak pokażę wam tutaj z, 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 z bardziej z bliska, a to będzie głównie pracownik robił. Dobra, i teraz tak. Y, chciałbym te... Bo ja w ogóle zamieniam sobie tą łąkę na normalne pole. Dobra, klikamy sobie ogólnie teraz tu. Też muszę szybko ten odcinek nagrać, więc jakby ten... I... Rozłóż pług. Na czym to polega ogólnie? A, czyli on się w taki sposób rozkła-, rozkłada. Spoko rzecz. I, i teraz tak. Zezwól na tworzenie pól. Tak, my sobie zezwolimy. Czekaj, bo ja nie wiem, czy teraz jest zezwolenie. Sprawdzimy sobie to sami tutaj. Yy, I teraz opuść pług.
Czekajcie, zrobimy sobie tak, bo to jest też ważna rzecz, żeby sprawdzić, czy to zezwala na robienie pól. Nie. Teraz zezwala. Dobra, spoczko. Więc jak widzicie, właśnie trzeba y, kliknąć na Y, żeby to po prostu było tylko na polach. Teraz sobie klikniemy H. Jak widzicie... Ej, co się stanęło? Aha, bo myśli, że ja chcę, żeby to się tak szybko skończyło. Nie, nie, nie. Otóż nie, mój pracowniku drogi. Mam nadzieję, że się uda. Czekajcie, sobie tutaj mam trochę picia, napiję się coli. Mam nadzieję, że słońce jakoś źle nie pada i to wszystko widać. I też co ja chciałem, krzesło może trochę skrzypić, ale to tam wiecie, moi stali widzowie wiedzą o tym. Dobra, jest ładnie. Mi się podoba. Jak widzimy, ten pracownik tutaj robi swoją robotę i to jest właśnie jedna rzecz, którą... On już, on już skończył? Nie, co on odwala? Dziwne, nie? On sobie tam wyprawia tą swoją czarną magię. Ja muszę jechać tu, ale on tu skończy. Dobra, on tu sobie skończy. Mhm, dobra. Więc ja sobie tu poczekam, jeszcze muszę zrobić sobie zdjęcie do miniaturki. Już mam nawet jak fajnie nazwać ten odcinek. Nazwę sobie go po prostu... Yy, jak tworzyć pola w farmingu. Cześć, bo tutaj ktoś mi coś napisał i tak sobie tylko sprawdzę, tylko na szybko teraz tak luknę. Dobra. To jest sprawa taka trochę ważniejsza ze szkoły. Dobra. Sprawdzimy sobie, jak tutaj to działa. Dobra, ja sobie tu zrobię ogólnie zdjęcie do miniaturki. Albo takie sobie zrobić. Nie, zobacz, a może takie? Czekajcie, bo tu się mi się pojawiało to, że ktoś gra w Forza Horizon. Ja w ogóle nie wiem, czy wy to widzicie, jak, jak się pojawia takie coś. W sensie od Steama. Jak wiecie, jak, od, jak Steam ma te swoje właśnie takie, yy, się pokazują, że ktoś coś gra, albo w ogóle. To właśnie takie coś tutaj miałem. Czekajcie, zrobimy sobie tak, zrobimy.
Chyba jest git, mi się wydaje. Najwyżej sobie zrobię tam jakieś inne zdjęcie do tej miniaturki. I tak, i tak właśnie jak ja wam wspominałem, to ja chciałem przerobić sobie e, te dwa pola. Mm, otóż te dwa. Chciałem przerobić sobie na jedno wielkie, znaczy gdzieś dotąd, do dwudziestki jedynki. I tu sobie zrobić po prostu małą łąkę i to w sumie tyle właśnie. Tu skończył, patrzcie ile, ile mu zabrakło, no tyci, tyci. Yy, aha, muszę tutaj podjechać sobie tym. Podjadę sobie tym. Mm, I sobie chyba już skończę ten odcinek, ale jeszcze zobaczę ogólnie. I tak, i w sumie yy, planuję jakąś nową serię nagrać, więc oczekujcie, mam nadzieję, że, że jakoś przyjmie się fajnie. I tak właśnie się zastanawiam, jak to tutaj rozplanować te moje wszystkie serie, bo to jest taki trochę teraz ścisk by był. A nie, może Minecrafta bym coś jakieś serię zrobił. Jeszcze zobaczę właśnie, co to będzie. Bo mój kanał musi się rozwijać, żeby tak już to wyglądało fajnie. Dobra. Sprawdzimy sobie właśnie, jak to tutaj wszystko wygląda. Ten mój pracownik ładnie tam robi. Ja z tym jeszcze sam sobie tym pługiem tam dokończę wszystko. Ten New Holland będzie miał trochę trudno. W ogóle możecie napisać w komentarzu, jaki obstawiacie, obstawiacie... O kurde, sorry. Jaki obstawiacie wynik właśnie spotkania. A New Holland ma tak sobie. Myślałem, że miał ciężej. No, wynik spotkania Polska właśnie z, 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 z Słowacją. To w sumie też jest fajne właśnie, że wszystkie mecze są i teraz można wiedzieć, jakie będą wyniki. Czy Polska wyjdzie z grupy, bo to jest najważniejsza rzecz, żeby Polska wyszła z grupy. Jeśli wyjdzie, to będzie zarąbiście. Dobra, aha, został przez coś zablokowany, więc ja sobie tutaj odjadę. Cyk, ładnie, ładnie. Ale ma ciężko ten New Holland, tak widzę właśnie. Sprawdzimy sobie, jak tutaj nasz drugi kolega. O, jak widzicie, tutaj ładnie się wszystko tutaj dzieje. I tak właśnie wydaje mi się, że to pole będzie gdzieś dotąd. Żeby jak największe było, bo chciałem, żeby to było... Bo to ogólnie będzie moje największe pole z tych wszystkich. Więc będzie zaj, zaj fajnie. Nie będę przeklinać tutaj. Dobra. I to jest jeszcze tak, tu sobie... Taka łąka mi się wystarczy szczególnie, bo jakby ja nie mam jakichś tam większych y, potrzeb na mojej farmie.
Dobra, więc wydaje mi się, że ja ten odcinek będę kończył w tym miejscu. Dziękuję wam za oglądanie oczywiście. Widzimy się jutro. Jutro pojawi się odcinek z, z, z czego? Czekajcie. Z testera modów, więc mam nadzieję, że, że zostawicie lajka, subskrypcję, dzwoneczek. Udostępnicie ten film, bo to pomaga, a, mi, a wam to po prostu długo nie zajmuje, więc yy, czekajcie sobie, tu wyjdę. A, bo tutaj kogoś zablokowałem niestety. Dobra. Więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro o godzinie szesnastej trzydzieści. Elo, moi drodzy.